Jeśli dekoder jest ustawiony na pasmo zdrowego rozsądku, to możemy zaczynać.
Czołgi ze sklejki. Armia USA musiała się tłumaczyć. No proszę, zamiast stalowego pancerza mamy sklejkę, zamiast czołgu atrapę. I jakoś nagle wszystko staje się tanie, logistyczne, wygodne. Ale zastanówcie się, co to mówi o realiach wojny, którą ktoś chce nam sprzedać jako gotową, realną siłę. Te drewniane kadłuby na pick-upach to nie jest żart. To sygnał, że nawet armie supermocarstw traktują sprzęt jak narzędzie do oszukiwania, nie do walki. To znaczy, że czasem siła to nie stal, tylko iluzja. I jeśli przeciwnik zobaczy stal, a dostanie sklejkę, może się szybko zorientować, że coś śmierdzi. I to nie tylko problem USA, to ostrzeżenie dla nas. Jeśli konflikty zaczną dochodzić pod nasze drzwi, nie dajcie się nabrać na cienie i atrapę. Bo często to, co wygląda jak potęga, to tylko teatr, a realna obrona to realne okręty, realna artyleria, realne przygotowanie. A jeśli ktoś myśli, że drewniany pancerz da mu przewagę, to już dawno przestał rozumieć, co znaczy przetrwać.
Wojsko, które bawi się atrapami, to wojsko, które boi się prawdziwej konfrontacji. Czołgi ze sklejki mogą się przydać na manewrach, ale w realnej wojnie nie obronią nikogo. To ostrzeżenie dla nas wszystkich. Broń, którą może dostawać przeciwnik, może być atrapą. Nie dajmy się zwieść. Zostaw łapkę w górę, kliknij subskrypcję i dzwoneczek. Wrzucam takie komentarze regularnie, szczerze i bez ściemniania. Napisz w komentarzu, czy uważasz, że te drewniane czołgi mówią coś o realiach współczesnej wojny, czy to tylko szkolna gra. Do zobaczenia w następnym filmie. Dzięki, że mnie słuchacie.